Was. Dzisiaj zagramy w Counter Strike e, Nexon Zombies. Dziesiątego możecie się spodziewać e, Global Offensive u mnie. Więc dobra, czekajcie, ustawię sobie porządnie. E, jasność wam poprawię coś. Jest za ciemno, sorry. Gdzieś może tyle. A to za te mrówki, że jak wam tak świercą, tak, no nie wiem, tak na ekranie, to sorry bardzo. No, już czekajcie. To zagramy w oryginalny. Podkładanie bomb, a antyterroryści je rozbrajają. Więc dobra. Tak robimy. To tylko się włączy, chwilę poczekamy. Steama już schowam. Ja trzynaście godzin w to grałem, bo pisało. Więc dobra, czekajcie chwilę, ja coś zobaczę w telewizji. Czekamy, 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 czekamy. O Jezus, no wreszcie. Counter Strike Nexon Zombies. Minutę czekaliśmy, żeby to się włączyło. A zobaczcie to, jakie to jest jasne teraz. A, ja głos włączyłem. Dla was za jasne. Dla was to tak jest w sumie. Dobra, teraz głos będzie mocny, to więc ja ściszę trochę. O Jezus, zawało dostałem prawie. O, dekoder! Możesz event! Możemy trafić zarąbistą broń. Jezus, mogę ją sprzedać w Steamie chyba. Nie wiem. Ale dobra. Albo one tu tylko da się tak. Dobra, moje informacje. Bierzemy tylko... Ja tylko ten dekoder otworzę. Sprzęt. Co? Dekoder? Gdzie były dekodery? Dodatki? A gdzie dekodery? O, jest! Jeden dekoder. I to event! Użyj. Patrzcie, co mi się trafi. Użyj dekodera! Co to? Syly osiem. Fajnie. Dobra, już zauważyłem przedtem, że nie da się sprzedać broni, więc wszystkie używam, które mam. Załóż, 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 załóż. Aha. A. Okej, chyba mam wszystkie za- te ustawione. Wszystko. Wszystkie moje bronie są. Tu, tu, tu. Dobra, to już gramy, nie, nie będę przedłużał wam. Już, no dobra. I tak chyba podczas gry będziemy musieli tą y, skończyć i na drugi odcinek włączyć od razu, tak będę musiał. Dobra, to gramy.
Muszę znaleźć to oryginalne, oryginalne jest, ale na hasło i to dwóch ludzi. Oryginalny z botami na hasło. Oryginalny jest D A S, dwadzieścia dwie osoby. Ja, ja wolę terrorystów, ludzie. Więc to nie ma nic do gadania. Nikt, nawet widzowie. No chyba że mi powiecie, że wolicie tych drugich. Czekajcie, ja wam trochę przestawię. Was trochę przestawię. No chyba tak najlepiej będzie. Więc dobra, głosu tu nie ma teraz. A ja coś zobaczę sobie tylko tak na szybko. No nie ma jeszcze. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej, sześć od tego kąta teraz. Sześć, czekaj. Raz, dwa, trzy. Dobra, to bierzemy tylko, pokażę, pokażę wam coś. No fakt, ścięło mi. Dobra, schowam to może. No po prostu zamknę. Tam nic. Tutaj mi ścięło to na razie, Jezus. Dobra, poczekamy za chwilę. Może być taka przypadłość, że... O nie, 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 dobra, włącza się, włącza. Dobra. To więc dobra, życzcie mi powodzenia. Ym, ja mam najlepszą broń swoją. A K czterdzieści siedem, jak ten gościu. Dobra, B bierzemy sobie. To jest mój ulubione. Zmienię sobie tylko pistolet. Nie, mam za mało kasy, bo chciałem doble. Dobra, zakaciśniemy. Dobra, nie mam flesza żadnego. Czekaj. Mam H P granat. Tam są moi. Kto ma bombę? Shit. Ich jest... Ty, ich jest trzech nad... A nas tych. Wygramy to, ludzie. Ich jest dwóch. Ty, ich jest jeden. U nas jest dziewięciu. Nie no, to jest niemożliwe. No, zabiliśmy wszystkich, podłożymy bombę, nie ma nas kto powstrzymać. No dobra, gramy. Tryb ponownego zakupu. O! Ja kupiłem sobie ją nie... O, czekajcie. Cofnę się tylko na sekundę. Muszę sobie zmienić broń. Yy, pistolet, dobla. Jeszcze wezmę sobie ekwipunek. Granat dymny. Flesza se. No nie, no to jest granat dymny w sumie. Jest. Fuck. Jak tam się nawalają.
Chodź, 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 chodź. Ty, ścisnąłem jednego? Nie! Jeden ścisnął nas dwóch. Ale ma dobrą broń, złota edycja. Nie no, to nie dziwię się, że mnie zabiło. Złota edycja, ja nie mogę. Ale ciśnie w niego. Już go zdjął? Nie no, przegramy to, ludzie. Jeśli cały czas będzie brał tą broń, nie no, przegramy to. Na pewno. dwieście procent już. Co gadanie nie mam. Słyszę pikanie. Idzie tam. Ja go zdjął, kuźwa. Tyka! Jest! Ja, widzieliście to, on już rozbrał. P, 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 p. Dobra. Takie bronie, dobra. Bierzemy to. I po prostu pistolet. To. Sorry, nie mam flesza, ale tu jest kasa liczna. Gdzie? Czekajcie. Słyszałem, rozwalili kilku naszych. Nasi rozwalili kilka. Cicho, cicho, cicho. Stać. Fire and the move. Będę patrzył. Nie zostanie pewność. O fuck! Cisnął tam naszego, ale naszego rozwalił. Trzech na sześciu. Wow! Wow! Dobra, w kolejnej rundzie członkowie tego. Nie, nie dostrzeżałem się. O, czekajcie, mam na flesza! Ja chcę flesza! Yy, szybko, szybko, szybko. Nie, ja chcę flesza! Ten, gdy trafi granatem, się na chwilę stają. Dobra, i jeszcze kupię sobie ten. Pistolety, do. No nie, ja chcę dobel. Szata zrobiłem. Ja nie mogę, ile kasy straciłem. Jest! Mam flashbang. Rzucam flashbanka. Bujo. Fuck, ja też. Straciłem przytomność na chwilę. Karta. Fuck, ścisnęli ją. Ścisnął go. Wiedziałem. Ścisnąłem go?
Ludzie, ścisnąłem dwóch. O, ten już mnie ścisnął. M cztery A jeden. Ale dobrze mi szło tutaj. No serio, Chryste. Dobra. Musimy chyba kończyć zaraz już. No fuck, zdjął go terrorysta mój. Dobra, gramy. Pem, per, pem, per, pem, pem, per, pem, pem. To. Dodałem sobie pistolet. To. Co? Sama Łukaszy. Może mam na flesza jeszcze? Granat dymny dwie stówy. Okej, mamy flashbang. Flashbang to jest? Tak. Nie, to jest flashbang. Czekajcie, rzucę im flesza tam. O szat, ile fleszy. Ścisnąć trzeba! Ludzie, cisnąć! Ja zabiłem go, on nie. <laughs> O, zdjął go. Zmieniamy. To był zły. Tak, to jest chyba nasz. Nie, zły. Tak, to jest zły. Nie, to dobry. Nasz. Ale fajna bra. Nie, no chyba to jest A K nawet. <laughs> Dobra, czekamy chwilę. Czekamy, czekamy. Jeden na sześć. A, to bombę podłożyli chyba już. No, tyka. Wzięli M cztery. Ktoś wziął im M cztery. M cztery A jeden. Ale szybko mi się przeładowuje. Jest. Jedno help. Jedna asysta mam. Dobra. Łap. No i nie mam na flesza nawet. Dobra. O, ja mam bombę, ludzie! Dobra, to teraz muszę się skupić. Dobra, fuck, teraz to tylko ja. Nie, nie, nie. Już. Poszedł tam za róg. A i tak mnie nie słyszą. Szat. Ja spierniczam, ludzie. Ja już kilka razy miałem bombę. Ja idę na drugi punkt. No się trzech! No what the hell is that? Co tu jest za równi... No nie no, my przegramy to, ludzie. No serio, ale tak już na pewno.
Ścisnę go. Ładować. Fuck, zdjął mnie, ale U S P. Uzi. Nie U S P. On ma bo... Może... Nie może wziąć bomby. Musi, moi muszą wziąć. Fuck, jeden terrorysta. Ludzie, mówię wam już po nas. I to dosłownie. Ale ty, zdejmuję. Ten jeden terrorysta. A, zdjął go. No fuck. Dobra. Dobra. Kupuję sobie szybko. A K zwykły. A K, A K, A K, karabin. A K. Za mało kasy. What the hell is downing? Dobra, no cofnij. No cofnij. Jak się cofnąć? Optymalny. Co? Jak się... Ja se... Jak ja se... No dobra, mam jakąś broń. Pistolet i jakąś gównianą... Gówniany pistolet. Jak znam, będzie pisało Made in China pod spodem. Dobra, dobra. Podkładaj bombę. Dobra. Ja będę ją chronił. Albo nie. O, kogoś broń. Wypieprzam tą. Ci? No, ta jest dobra. Nie no, chyba moja jest lepsza. Ale dobra. Sztyka głośniej. Dobra, chyba w minutę zdążę wybuchnąć. Już tryb detonacji. Chcę wybuchnąć z nią. Dobra, tu jest koniec odcinek. Żegnam się z wami i do następnego odcinka.